Ostrzeżenie dla Twojego znaku Zodiaku lub dla osoby z tym znakiem Zodiaku, którą znasz. Sprawdźmy, co to tak naprawdę będzie, a Ty koniecznie oglądaj ten film do samego końca. A kartą dla Ciebie jest karta granatu symbolizująca oczyszczenie czyli jakaś osoba dosyć mocno może o Tobie myśleć. To jest jakaś osoba, która na Ciebie wpływa. Która wpływa na twoje samopoczucie aktualne i tak Ktoś o tobie mocno myśli, a powiem nawet więcej. Ktoś o tobie mógł ostatnio nawet śnić co więcej, więc to jest naprawdę ciekawa sprawa. Ale u ciebie nadszedł moment, żeby uwolnić jakieś blokady, które są w twoim życiu, które być może nazbierały się u ciebie przez dłuższy czas i żeby w końcu stanąć na nogi. Aby przyjąć dobrą energię nowego początku, koniecznie polub ten film i zaobserwuj mój profil. Czuję, że masz pytania, na które nie możesz znaleźć odpowiedzi. Jeśli tak jest, to nie czekaj, zanim będzie za późno. Wejdź na moją stronę kluczprawdy.pl i zamów u mnie prywatną wróżbę.